Dobra, nagrywa się. Ja sobie zepnę najpierw włosy. Dzień dobry, w ogóle chciałam powiedzieć, od tego powinnam zacząć. Wiecie co? Chłodniej się zrobiło w końcu. <laughs> Boże, co ja mam na tej głowie? Dobra, to nic. Chłodniej się zrobiło w końcu i da się żyć, da się żyć, moje drogie. Dobra, kolor włosów, który widzicie, mam przejściowy, trochę nie wypał, trochę za ciemne. Zmyję się, bo pod spodem są rozjaśniane, więc to tylko chwilowo. Okej, dzisiaj kolejny odcinek. W odcinku mnóstwo nowości i tak się właśnie zastanawiam, słuchajcie, jestem zawalona tymi nowościami i tak się zastanawiam nad tym, że ja powinnam wrócić do nagrywania odcinków 2 razy w tygodniu, ale fizycznie na razie nie mam na to, nie mam możliwości, dlatego że teraz moi dziadkowie są coraz starsi, trochę zaniemogli, ja też angażuję się w pomoc po prostu w ich codziennym życiu i po prostu nie ogarniam tego kuwety, jak to mówią. Nie jestem w stanie po prostu 2 razy w tygodniu nagrywać odcinków. Jeszcze nagrywać, nagrywać, ale później montować to, wrzucać, to jest najgorsze, bo nagrać odcinek, siąść i nagrać, to dla mnie nie jest problem. Dla mnie problem jest później zmontowanie tego odcinka, bo na to po prostu trzeba poświęcić troszkę więcej czasu. Więc dlatego tylko na razie raz w tygodniu są odcinki. Dobra, zagadałam się. Dzisiaj w odcinku robimy testy nowości i tu będzie dużo fajnych rzeczy. Będzie produkt do brwi Lash and Brow. Czekajcie, bo mi spadło. Z tej samej firmy 4 pędzelki do brwi. Takie bardzo cieniutkie, o różnych kształtach, które nie tylko można wykorzystać do brwi, ale również do robienia kresek, co ja już zresztą wykorzystałam. Oprócz tego, słuchajcie, mają takie... Ojej! No wyłaź! <laughs> Ale się zaklinowało. Ekospiralki to też firma Lash and Brow, bambusowe, zobaczcie, takie jednorazowe, szczególnie dla tych dziewczyn, które malują klientki albo po prostu wykorzystują, wiecie, do brwi, czy czasami też ja wykorzystuję na przykład takie jednorazowe spiralki do nanoszenia odżywki na brwi, na rzęsy. Nie robię tego cały czas, ale robię sobie takie po prostu kuracje odżywkami albo na przykład olejkiem rycynowym i wtedy właśnie taką jedną spiralkę sobie wykorzystuję. Ona później jest po prostu po kilku dniach, tygodniu, dwóch do wyrzucenia, więc fajna sprawa, takie jednorazóweczki. Będzie też paleta z tej serii Glory.
Pierre Rene i Jędrzej Urbański. To jest taka dosyć nowa współpraca, no już nie nowa, bo już jakiś czas te produkty na rynku są. Nie wiem, może miesiąc, może nawet więcej troszkę. Natomiast no, ja dopiero się do tego dogrzebałam w tej chwili. No i jeszcze sobie wypróbujemy nowości AA Wings. W ostatnim odcinku, nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądałyście, jeżeli nie, to zachęcam do tego, żeby obejrzeć ten odcinek. Tam sobie testowałam ten podkład i korektor zresztą z linii Gentle Nude. No i ten podkład tak nie do końca mi się sprawdził. Dzisiaj go będę nakładać troszkę cieńszą warstwą, ale jeszcze tam są, słuchajcie, produkty do konturowania róży i tak dalej, więc jeszcze coś z tego wleci dzisiaj w odcinku, więc dzisiaj będzie na bogato. Same nowości. Zapraszam na odcinek. Dobra, słuchajcie, teraz robimy tak. Ja już poza kadrem nałożę sobie korektor i nałożę ten podkład Gentle Nude. Zrobione z tą różnicą tylko, że na buzi wylądował podkład numer 402 Vanilla. A ostatnio jak testowałam, to nałożyłam 403, ale on mocno ciemnieje, więc 402 wydaje się być idealny. I powiem Wam, nałożyłam taką troszkę cieńszą warstwą, ale on dalej mi się jakoś tak, no nie wiem, jakoś nie wiem, nie jestem fanką, wiecie, to jest podkład kryjący, natomiast mój ukochany podkład kryjący to jest ten Yves Saint Laurent All Hours i ja porównuję do tego, bo ten dla mnie jest idealny, więc zawsze człowiek porównuje do tego ideału. I powiem Wam, że ten AA Wings of Color to no nieco odstaje, powiedzmy, no ale zobaczymy jeszcze, jak się będzie nosił. Do ręki teraz biorę Glory, paletka Pierre Rene z Jędrzejem Urbańskim. Zobaczcie, kolory są no takie, powiedzmy, że <laughs> dla mnie to nie ma, jakby widać, że robił to ktoś, kto nie maluje ludzi na co dzień, dlatego że tutaj kolory no nie bardzo są takie, wiecie, użytkowe. No ale okej, ktoś miał jakąś wizję, okej, sprawdzimy, jakiej są jakości te cienie. Zobaczcie, błysk jest nieziemski. Tylko tyle, że jakby jeśli chodzi o moje preferencje, no to jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja już w tej chwili wolę co innego. Ja wolę błysk, który jest drobinkowy. Zaraz Wam pokażę różnicę, tylko sobie nałożę tutaj na drugą dłoń. To i to. Nie wiem, czy jest zauważalna różnica. Tutaj jest ten błysk, jest bardzo delikatny i bardzo, bardzo drobinkowy, natomiast tutaj położony jest po prostu pełna tafla, łącznie z bazą, z kolorem, więc Pięknie to wygląda oczywiście, ale ja wolę coś takiego bardziej drobinkowego, błyszczącego, skrzącego się na oku, czyli bardziej drobinkowe cienie. No ale mamy co mamy. Aha, i te cienie pochodzą z tej paletki mojej ulubionej, zresztą Shadow Gallery od Clio. Jeszcze zrobiłam Wam swatche tych cieni matowych. Te dwa to są zupełnie dla mnie pomyłka. No ale okej, o gustach nie dyskutujemy, ktoś miał jakiś zamysł. Zmywam się zaraz, słuchajcie, i wracam do Was. Dobra, dziewczyny, ja jestem jeszcze zakręcona, jest za wcześnie po prostu chyba nakręcenie odcinka, jest 6:30 i chciałam się już brać za oko, a jeszcze nie skończyłam twarzy, jeszcze brwi mam niezrobione, więc jakoś tak wiecie. Ach, okej, dobra. I jedziemy z twarzą. Oczywiście do paletki zaraz wrócimy, ale jeszcze jedziemy z twarzą. Tutaj mam trzy produkty z AA Wings of Color i to są produkty do mokrego konturowania twarzy. Jestem bardzo ciekawa tychże gagatków, tym bardziej, że są bardzo podobne do opakowania do Charlotte Tilbury, do opakowań Charlotte Tilbury, także szybciutko wyjmę i zaraz jedziemy. Opakowanie, tak jak mówiłam, bardzo przypomina Charlotte Tilbury opakowanie, więc to się ok, przekręca i teraz czekamy, aż się pojawi tutaj produkt na gąbeczce. Produkt na gąbeczce się pojawił, więc będziemy go nakładać. Czekajcie, tylko wezmę sobie, ok. Będę go nakładać na gąbeczkę i z gąbeczki będę sobie tutaj go przenosić. Fajniej się nakłada z dużej gąbki, moim zdaniem, no ale to jest kwestia też może przyzwyczajenia, bo od razu go można wtedy rozprowadzać. Dobra, z drugiej strony też sprawdzimy, a może zrobimy tak i zobaczymy teraz, o, dobra. Najfajniej, słuchajcie, nakłada się to w ten sposób, że robimy linię, właśnie nie kropeczkami, tylko linię i wtedy tą linię sobie blendujemy do góry. I wydaje mi się, że wtedy najłatwiej właśnie jest zapanować nad tym bronzerem. Tak, zdecydowanie. Kropeczki nie, bo robią się ślady i później, wiecie, ciężko to ogarnąć. Także chyba najfajniejszy sposób to jest właśnie zrobienie takiego konturu kreską i wtedy blendowanie to Blendowanie to ku górze, tak. Następny produkt to jest róż. Róż też sobie wyciśniemy. Dobra. O, ten róż jest, widzę, fajny, bo jest z takim lekkim, z taką lekko błyszczącą poświatą. Powinno to fajnie wyglądać, zaraz zobaczymy. Dosyć trzeba szybko pracować z tym różem, bo wydaje mi się, że on dosyć szybko zastyga, więc tutaj taka uwaga tylko. Zobaczymy sobie rozświetlacz. Rozświetlacz też wezmę sobie na dłoń i nałożymy go gąbeczką. Mam wrażenie wtedy, że o, ładny ten rozświetlacz. Ładny, bardzo delikatny i taki, zobaczcie, dający taki efekt mokrej skóry. Bardzo fajnie. Twarz wygląda spoko, bardzo ładnie błyszczy się rozświetlacz, dając efekt takiej trochę tafli, takiej trochę mokrej skóry. Róż moim zdaniem mógłby być troszeczkę intensywniejszy, natomiast to, co zauważyłam, to przy rozblendowywaniu bronzera mam wrażenie, że trochę mi się zjadał podkład. Okej, dobra, tak to wygląda. Przechodzimy teraz do brwi, bo cały czas te oczy jeszcze czekają, więc teraz brwi. Mam tutaj takie cztery cienie do brwi. Jest napisane w sposobie użycia, że nakładać na brwi za pomocą pędzelka, nadając brwiom określony kształt. Jak wiecie, ja jestem raczej fanką nie takich cieni, tylko raczej eyelinerów, ale sprawdźmy sobie. Czekajcie, kolory, kolor, który ja bym kolor wybrała? Chyba ten. Chyba ten. Weźmiemy go troszeczkę. No i zobaczymy, jak on będzie się tutaj... W ogóle muszę Wam powiedzieć, że te pędzelki są bardzo fajne, bardzo mi się podobają. Ja je używam do prowadzenia kresek. No całkiem spoko. Całkiem spoko. Jeszcze sobie wypróbuję tę właśnie szczoteczkę do brwi bambusową i nałożę trochę tego wosku. To jest wosk, czekajcie, medium brown, kolor medium brown, wosk Mexmo. Ja go polecam bardzo, bardzo. Przeczeszemy sobie włoski do góry. Nadamy ładny kształt.
No te brewki teraz wyszły bardzo ładnie. Słuchajcie, jakby nie to, że właśnie wyciągałam jeszcze je na szczotkę, to wiecie, taki efekt jakby samego tylko używania tych cieni to robi, ja to zawsze mówię, taki efekt babciowych brwi, czyli takich, <laughs> wiecie, po prostu grubych, grubych kresek z jednej i z drugiej strony, a jednak jeżeli mamy jeszcze widoczne włoski, jeszcze tak podniesione ładnie, to jest taki, wiecie, bardziej efekt bardziej naturalnych brwi i taki ja efekt lubię. No i przechodzimy teraz do oka i powiem <laughs> Wam, że tak. Ja zawsze cierpię, jak mam zrobić kolorowy make-up, więc tak, ten kolor to jest zupełna sraczka i porażka dla mnie. Tutaj, nie wiem, chyba zacznę od tego Habibi. Ten Habibi, zobaczymy, co z nim będzie można zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie aż taki bardzo ciemny. Ok, i tutaj widzę, że ten kolor jest przepiękny. Ten akurat jest przepiękny, naprawdę. Taki idealny do konturowania oka. Wow, wow, wow. To, co widzę, to cienie się naprawdę przestrasznie, ale to przestrasznie sypią. Też już się trochę odzwyczaiłam od tych takich osypek cieni. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jakościowo masełko. Jakościowo masełko, czyli bardzo ładnie, że tak powiem, wyglądają też właśnie na dojrzałym oku. Widać od razu, że też ładnie się blendują. Ja jeszcze ten sam kolor wprowadzę na dolną powiekę. Nie wiem, co Wy na to, ale ja mam ochotę, bardzo dużą ochotę zrobić sobie granatową kreskę. Bo normalnie jakby tak wiecie, intuicyjnie to od razu bym sięgnęła po ten kolor. Natomiast powiem Wam, że no dawno nie robiłam jakichś eksperymentów takich z makijażem. To pewnie będzie niewypał, ale <laughs> dajmy szansę. Dajmy szansę i zróbmy sobie granatową kreskę. Czekajcie tylko ja tak. Tę kreskę będę robiła mokrym pędzelkiem. Schylę się tylko po mgiełkę, także mokry pędzelek ląduje w cieniu. Alia, ładnie nazwany cień imieniem piosenkarki. No dobra, on jest dobra, granatowy, ale taki bardzo ciemny granat. Wow, wow, wow. Bardzo ciemny granat, no ale zobaczmy.
Dobra, ta kreska też troszkę, jakby zrobiłam ją troszkę grubszą, specjalnie właśnie, żeby była widoczna. Okej, całkiem spoko wyszło. Ja nie jestem przyzwyczajona do granatu na oku, ale nie jest źle. Robimy teraz drugą stronę w ten sam sposób. Kreski wyszły ok. Teraz sięgam po Portocheli. I czekajcie, czekajcie, trochę pomalujemy dolną powiekę, ale tylko odrobinkę, żeby dodać odrobinę koloru. Bo tak jak widzicie, ja mam dosyć takie oko niebiesko, granatowo, szaro-zielone. Ja nie wiem, jaki ja mam oko, kolor oczu, przepraszam, kolor tęczówki tak naprawdę mój jest nie do określenia, bo ono jest wielokolorowe. Mało tego, potrafi się ten kolor zmieniać w ciągu dnia. Bardzo podobne oczy też ma, kolor oczu ma moja siostrzenica. I właśnie przy takim kolorze oczu i niebieski, i sam i niebieski, i granatowy to nie jest dobry pomysł. Natomiast jak podbijemy jeszcze ciutkę i damy inny jakiś kolor, wiecie, albo w załamaniu, albo właśnie na dolną powiekę, żeby troszeczkę jakby wybić tą tęczówkę na zewnątrz, żeby ona miała jakiś taki, jakąś taką obramówkę, obrysówkę, żeby była widoczna, to jak najbardziej ok. Ten sam jeszcze cień postaram się nałożyć tak, może nie tym pędzelkiem, może tym, co brałam, tak właśnie tutaj tylko w załamaniu odrobineczkę właśnie, żeby było nieco właśnie tego koloru, żeby nie było takie, wiecie, szaro-bure to, tylko właśnie żeby było trochę, tutaj ten portocheli jest taki trochę, co prawda nudziakowy, ale jednak róż, więc nam podbije kolor tęczówki, ona będzie bardzo bardziej widoczna. Ja to nie wiem, czy Wy to widzicie, ja to bardzo fajnie widać w podglądzie. Mam nadzieję, że też tutaj z drugiej strony mi aparat nie przekłamie i też będzie to widoczne. Kolor, który nazywa się Bruno i jest bardzo jasnym kolorkiem, jeszcze biorę na pędzelek i też nanoszę pod brew. Powinnam to zrobić jako pierwszą czynność w makijażu, ale tak jak mówiłam, jest dosyć wcześnie, ja jakoś jestem mało przytomna, więc może to z tego wynika. Poblendujemy jeszcze sobie, żeby Żeby były fajne przejścia. Czekajcie, może wezmę w ogóle jakiś taki pędzelek, który nie ma w sobie żadnego, na sobie żadnego produktu. I o, i teraz będzie lepiej. Ok. Oko wyszło takie trochę skośne. Ładne. Mi się podoba taki makijaż. Nie wiem, co Wy na to, ale mnie się podoba. Ten granacik też nie wygląda najgorzej. Teraz trochę mam lęk przed nałożeniem błysku, ale chciałabym zobaczyć po prostu, jak on wygląda. Wezmę ten jasny. Nie wygląda najgorzej, muszę Wam powiedzieć. Tylko właśnie trzeba się starać, żeby bardzo, bardzo go drobno nałożyć. Żeby zakończyć makijaż, to jeszcze będziemy coś na rzęsy nakładać. Tu jest maskara AA Wings. Patrzcie, jaka szczoteczka. Fiu, fiu. Z takich moich ulubionych. Nie dość, że silikonowa, to jeszcze wygięta w łuk. Zobaczymy, jak się będzie sprawowała. No. No halo, czy tutaj nie ma w ogóle tego tuszu? Halo, proszę Państwa, proszę wychodzić. Jakby, słuchajcie, w ogóle produktu nie było, tak jakby się nie chciał nakładać na szczotkę. Przysięgam, że dawno nie miałam takiego kiepskiego tuszu. Przysięgam, no po prostu w ogóle produkt się nie chce nabierać na szczoteczkę. Nie no, z tuszem nie było łatwo, powiem Wam, nie wiem, bo to 3 albo 4 mam warstwy. W ogóle miałam wrażenie, że w ogóle nie ma produktu na szczotce, więc musiałam tam naprawdę kilka razy pogrzebać, pogrzebać, żeby ten produkt wskoczył na tą szczoteczkę. Szczoteczka fajna, ale no nie wiem, takie pierwsze wrażenie, takie 50 na 50, bo fajna szczoteczka, ale ja wiem, czy produkt taki aż wow, no nie wiem, nie wyglądają jakieś te rzęsy na mega, mega super hiper. Zostało nam praktycznie zrobić usta i jeszcze przypudrować nosek, więc kredka z tej też kolekcji z Jędrzejem w kolorze Never. Jeżeli chcecie zobaczyć drugi kolor kredki, to odsyłam do poprzedniego filmu. Już nie będę robić tych samych swatchy.
Jeszcze do tego, słuchajcie, jest błyszczyk. Błyszczyk pachnie jak guma balonowa. <laughs> Kiedyś Kaczor Donald. Była taka guma balonowa Kaczor Donald i identycznie pachnie ten błyszczyk. Teraz przechodzę do pudru. Puder też z tej serii z Jędrzejem Urbańskim. Ej, powiem Wam, że całkiem ciekawe wykończenie tego pudru. Naprawdę. Taki efekt matu, ale nie suchego matu. I taki wręcz, kurczę, puder, który chowa pory. Ja nie wiem, czy ja potrafię to wytłumaczyć, ale są takie pudry, które po prostu robią efekt takiego soft focusu, takiego wypełnienia porów, że nagle jakby przypudrowujesz się nawet niewielką warstwą tego produktu i masz wrażenie, że tak jakby ktoś ci filtr na twarz nałożył. I tutaj jest właśnie taki naprawdę, naprawdę efekt filtra. No i makijaż, jak widzicie, mamy gotowy. Ja rozpuściłam włosy, więc znakiem tego będziemy podsumowywać odcinek. Muszę przyznać tutaj naprawdę szczerze, że podkład nie wyglądał dobrze do momentu nałożenia na twarz pudru. Puder z tym podkładem po prostu robią efekt na skórze wow. Ja poprzednio próbowałam z tym pudrem Huda Beauty. Puder, który zawsze mi się sprawdzał do tej pory za każdym razem, niezbyt wyglądał w poprzednim odcinku z tym podkładem. Tyle, że teraz też tego podkładu nałożyłam odrobinę mniej, więc nie wiem, jakby było teraz. Natomiast z tym pudrem Good Skin wygląda rewelacyjnie. Zaraz Wam zresztą pokażę na zbliżeniach. Nie no, ja jestem zachwycona, naprawdę zachwycona jestem skórą. Kolejna rzecz, cienie do brwi. Tak jak wiecie, ja nie jestem, nie ukrywam tego, fanką cieni do brwi, natomiast tutaj podoba mi się to, że mają różne odcienie, tak? Czyli są cieplejsze, chłodniejsze, jaśniejsze, ciemniejsze, więc jeżeli ktoś lubi, warto chyba spróbować. Te pędzelki też są fajne, je można wykorzystać zarówno do makijażu brwi, jak i do makijażu oka, czyli poprowadzić kreskę, podczyścić tę kreskę, więc bardzo fajne. Lash Brow LB 01020304. Kolejny kosmetyk, paleta. Dla mnie kolorystyczny miszmasz, natomiast myślę, że taka paleta by się sprawdziła na przykład na wybiegach, w makijażach modowych jak najbardziej. Natomiast na co dzień myślę, że nie. Sporo nieużytkowych kolorów, taki niebieski, taki sraczkowata limonka.
Ten taki szary, no to takie kolorki nie za fajne i nie za użytkowe. Te błyski, słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam, ja wolę te drobinkowe, natomiast tutaj jeżeli nie nakładamy jakby dużo tego błysku, tylko naprawdę tak dotykamy paluszkiem i przenosimy na powiekę, to też można taką imitację błysku uzyskać i też to wygląda ładnie, więc to jest naprawdę takie... Inaczej, jeżeli ktoś by mnie się zapytał, czy ja bym taką paletę sobie kupiła, to bym powiedziała nie. Natomiast myślę, że będzie miała swoich zwolenników. Co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że maty są bardzo dobrej jakości, jeśli chodzi o powiekę dojrzałą, bardzo takie welwetowe, masełkowe, fajnie się blendują. Jedyne tylko, co mnie denerwuje, bo już dawno, dawno nie miałam takiej palety, która się tak mocno sypie. Ale to jest, wiecie, to jest kwestia po prostu jakby wzięcia na klatę, bo to też jakby mocno nie przeszkadza, jeżeli się przyzwyczaisz po prostu. I teraz jeszcze kilka słów, jeśli chodzi o to trio. Co mam do powiedzenia, to to, że bardzo mi się podoba rozświetlacz. Robi przepiękny efekt takiej tafli i takiej mokrej skóry, jednocześnie nie podkreślając ani zmarszczek, ani porów. Co do różu. Róż ładny i też taki dosyć błyszczący, natomiast ja bym wolała, żeby on miał ciuteńkę bardziej intensywny kolor, ale to wiecie, to jest taka moja opinia. Bronzer wydaje mi się, że będzie raczej taki bardzo uniwersalny, mnie się sprawdził, także myślę, że to w ogóle ładnie wygląda na twarzy. Także to myślę, że test pierwszego wrażenia jak najbardziej takie, wiecie, 9 na 10 bym powiedziała, bo tak boję się dziesiątki postawić, ale taki 9 na 10. Natomiast tutaj, słuchajcie, ten tusz dla mnie to póki co porażka. Jeszcze będę próbowała go użyć ze dwa razy. Nie wiem, na ile mi starczy cierpliwości, ale tutaj naprawdę na tych oczach to ja mam 4 warstwy i niewiele go widać. Szkoda, bo taka ładna szczoteczka, no ale zobaczymy jeszcze może się uda. Kredka i błyszczyk. O kredce już się wypowiadałam w poprzednim filmie. Myślę, że to jest taka sama kredka Lipmatic, jak Pierre Rene robi wszystkie inne, tylko po prostu jakiś nowy kolor, dwa kolory, które są bardzo fajne, zresztą ja je używam na co dzień, duże polecanko. Co do błyszczyka, słuchajcie, on się tak trochę lepi, więc trochę nie mój vibe. Kolor jest też taki, wiecie, śmieszny, landrynkowy. Dosyć ładnie wygląda na ustach. Na razie mojego zachwytu nie wzbudził. Zobaczymy, co będzie dalej. Nie mówię, że to jest zły produkt, ale wiecie, jakby Nie jest to na razie mój ulubieniec, dlatego że się lepi, a ja tego lepienia za bardzo na ustach jakby nie lubię. No i myślę, że mamy wszystko, także możemy zamknąć temat, zamknąć odcinek. Ja oczywiście w tym miejscu od razu chcę Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że oglądacie mnie, wspieracie ten kanał, także bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam na Instagram, tam jestem codziennie i widzimy się koniecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję, trzymajcie się.